Wspomaga detoksykację organizmu, co z kolei przekłada się na zdrowy wygląd skóry. Zdrowa dieta, bogata w antyoksydanty, np. owoce jagodowe, orzechy, warzywa liściaste oraz zdrowe tłuszcze, np. awokado, ryby, wspomaga regenerację skóry i ochronę przed starzeniem. Masaże twarzy. Techniki masażu. Regularny masaż twarzy stymuluje krążenie, co może pomóc w utrzymaniu elastyczności skóry i redukcji zmarszczek. Używanie olejków, np. różanego, podczas masażu dodatkowo nawilża skórę. Joga twarzy. Specjalne ćwiczenia na twarz, takie jak joga twarzy, mogą pomóc w poprawie napięcia mięśniowego skóry, co wpływa na zmniejszenie widoczności zmarszczek. Regularna praktyka tych ćwiczeń może przynieść widoczne efekty w postaci wygładzonej skóry. Naturalne zabiegi mogą być skutecznym wsparciem w pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, szczególnie jeśli są stosowane regularnie i w połączeniu ze zdrowym stylem życia. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zasubskrybowania kanału.